Wyznacz wszystkie wartości parametru m, dla których równanie x kwadrat dodać m dodać jeden razy x odjąć m kwadrat dodać jeden równa się zero ma dwa rozwiązania rzeczywiste x jeden i x dwa, gdzie x jeden jest różny od x dwa, spełniający warunek. No i to jest warunek związany z pierwiastkami. Najpierw to równanie przepiszemy. No i ja myślę, że widać, że współczynnik a jest równy jeden. Na pewno jest to równanie kwadratowe. Wypiszemy współczynniki. A wynosi jeden, b wynosi, a tu nie przepisałem, tu miał być x, b wynosi m plus jeden, no a c jest to równe minus m kwadrat i dodać jeden. Tylko że to, ten współczynnik c jest dość taki ładny i zamiast pisać w takiej formie, może wyłączyłbym minus przed nawias, uzyskując to, a to jest wzór skróconego mnożenia. Nie wiem, czy ta postać będzie używana, czy ta postać będzie używana. Zobaczymy, do czego nam się przyda i zatem albo to użyjemy w obliczeniach, albo to. No i teraz warunki. Ma dwa rozwiązania rzeczywiste. Gdyby nie było tego, to za ilość rozwiązań oczywiście odpowiada delta. I gdyby tego nie było, napisałbym delta większa bądź równa zero. Ale skoro piszą, że x jeden jest różny od x dwa, no to zdecydowanie pierwszym warunkiem jest to, że delta ma być większa od zera. To jest pierwszy warunek. Natomiast drugi warunek to jest oczywiście ten, który jest napisany tutaj. Rozwiązujemy najpierw pierwszy warunek, bo jest chyba najprostszy. Delta ma być dodatnia. No deltę liczymy jako b kwadrat odjąć cztery a c. B kwadrat, no to jest to m plus jeden i do kwadratu. Odjąć cztery razy a i razy c. Tylko pytanie, którą wersję wybierzemy? Tę czy tę? Ponieważ tu już jest nawias m plus jeden, to ja bym wolał przyjąć tę wersję, bo zawsze będzie można coś wyłączyć przed nawias.
I tu będzie w nawiasie minus m plus jeden, m minus jeden. B kwadrat odjąć cztery razy a i razy c. Ma być większe od zera. To przepiszę, ewentualnie napiszę jako dwa nawiasy, żeby nie było problemu potem z wyłączaniem przed nawias. A teraz jak mnożę minus cztery w sumie razy minus tutaj, to tak jakbym mnożył plus cztery. M plus jeden, m minus jeden. Ma być większe od zera. No bo to tak jakby stała tu liczba minus jeden. Minus cztery razy jeden razy minus jeden to jest plus cztery. I to, co mówiłem, mamy w sumie dodawanie dwóch takich wyrazów. Możemy to m plus jeden sobie wyłączyć przed nawias. A w drugim nawiasie co będzie? No to, co zostało. A z drugiego zostanie cztery i w nawiasie m odjąć jeden. Ma być większe od zera. To przepisuję. A tu będzie tak. No to przepisujemy m plus jeden, a tu mnożymy cztery razy m to jest plus cztery m, cztery razy minus jeden minus cztery. Doprowadźmy ten nawias do porządku. pięć m to jest to z tym, a to z tym minus trzy. I mamy tak naprawdę to, czego nie chciałem robić, czyli liczyć nowej delty. Mamy postać iloczynową, ale tę piątkę wyłączę przed nawiasy. Tu jest m plus jeden, a tu skoro piątkę wyłączyłem przed nawias, to z tego zostanie z pierwszego wyrazu m, a z drugiego minus trzy piąte. I aby rozwiązać tę nierówność kwadratową, zaznaczamy pierwiastki na osi. Tu jest liczba minus jeden, a tu jest trzy piąte. No to w kolejności tu jest minus jeden, tu jest trzy piąte. Przebiegiem jest parabola, ramionami skierowana do góry.
Tu są plusy, tu są minusy, tu są plusy i my szukamy plusów. A zatem m należy od minus nieskończoności do minus jeden, otwarty, suma od trzy piąte do plus nieskończoności. Czyli jeżeli za m wstawimy takie wielkości, to to nasze równanie będzie miało dwa pierwiastki dokładnie różne. Przechodzimy do drugiego warunku. Ja tak oddzielę. Drugi warunek. Przede wszystkim jest to coś do potęgi trzeciej plus coś do potęgi trzeciej. I na to wzór znamy. A do potęgi trzeciej dodać b do potęgi trzeciej, to jest a dodać b, a w drugim nawiasie a kwadrat odjąć ab i plus b kwadrat. Z tego wzoru skorzystamy, żeby poradzić sobie z tą lewą stroną. Czyli będzie x jeden plus x dwa, to jest nasze a plus b, a w drugim nawiasie, skoro a i b to są takie liczby, będzie x jeden kwadrat odjąć x jeden, x dwa i dodać jeszcze x dwa do kwadratu. Ten wyraz przerzucę na lewą stronę. Plus siedem x jeden, x dwa ma być większe od zera. No, widzimy już wzory Vieta w tym miejscu, w tym i w tym. Wzory Vieta. Ale jeszcze nam zostają te dwa wyrazy. Więc ja tutaj zmienię kolejność. X jeden kwadrat dodać x dwa kwadrat, to przepiszę i to też przepisuję. Co z tym zrobić? Z tym? To jest coś takiego, jakbym miał a kwadrat i plus b kwadrat. A ponieważ wzory Vieta tyczą się iloczynu oraz sumy, to gdybym w to miejsce wstawił plus dwa a b, to miałbym z tego a plus b i do kwadratu.
Gdybym wstawił. No to tak, to przepisuję. Tutaj pomiędzy te wyrazy, czyli x jeden kwadrat, pomiędzy te dwa wyrazy wstawiam dwa x jeden x dwa. Ten wyraz przepisuję, tylko że dopisałem sobie ten wyraz, no żeby nic się nie zmieniło zatem, no to muszę taki wyraz odjąć. Dopisałem coś i zabrałem. Resztę przepisuję, czyli dalej odjąć x jeden, x dwa i jeszcze dodać siedem x jeden, x dwa. No i większe od zera. Co dalej? No te trzy wyrazy, no po to je tak grupowałem, dopisywałem coś. No to jest wzór skróconego mnożenia, tak jak widzimy tutaj, czyli to do przepisania. A tu będzie tak. Te trzy wyrazy tworzą x jeden plus x dwa i do kwadratu, a te dwa wyrazy, czyli ten, który potem musiałem odjąć i razem z tym, co wcześniej był, daje nam minus trzy x jeden x dwa. I dalej jeszcze plus siedem x jeden x dwa ma być większe od zera. Co dalej zrobimy? No, może wykorzystamy już teraz wzory Vieta. Bo tak, tu jest wzór Vieta, tu jest wzór Vieta i tu, i tu. Przypomnienie jest takie. x jeden plus x dwa to jest minus b przez a. A x jeden razy x dwa to jest c przez a. Wróćmy do naszych współczynników. Tak, żeby było łatwiej, ja jeszcze raz je tutaj przepiszę. A równa się jeden, B równa się m plus jeden, a C było równe, i chyba ta wersja ostatnia będzie najlepsza, Takie są te współczynniki. Zatem to, co tutaj mamy, jeżeli minus b i dzielimy przez a, no to wyjdzie z tego minus m i minus jeden, bo minus tego dzielę przez jeden. Natomiast ten iloczyn c przez a, no to jak dzielę przez jeden, no to wychodzi dokładnie to, co widzimy, minus m plus jeden, m odjąć jeden. Tak patrzę się na to, czy przypadkiem nie napisać tego minus i w nawiasie m plus jeden. I chyba tak będzie najłatwiej. Czyli tak, to jest wersja do wstawienia w to miejsce i w to, a to jest wersja do wstawienia w to miejsce i w to. Wpisujemy. Zamiast tego wpisuję minus i w nawiasie m plus jeden razy. Zamiast tego minus m plus jeden, to jest dopiero to, ale do kwadratu. Taki większy nawias wezmę, do kwadratu. Odjąć trzy razy ten iloczyn. Zamiast tego minusa będę pisał minus jeden. Minus jeden, m plus jeden, m odjąć jeden i dodać siedem razy i to, czyli minus jeden razy m plus jeden, m odjąć jeden. I to być większe od zera. No już mamy literki m. No to dalej. To przepisuję. A tutaj. Czy ja podnoszę, tak strzelam, siódemkę do kwadratu, czy minus siedem do kwadratu, to jest to samo. Czy ten minus, jeżeli takie wyrażenie podnosimy do kwadratu, nie ma znaczenia. Czyli jest to m plus jeden i do kwadratu. Teraz to minus trzy razy minus jeden to jest plus trzy. I w nawiasie m plus jeden, m odjąć jeden. Tutaj z tego wyjdzie odjąć siedem i w nawiasie m plus jeden, m odjąć jeden i większe od zera.
No, co dalej zrobimy? Ja bym podzielił, tu jest minus i tu jest minus, podzieliłbym przez minus jeden. Wyjdzie m plus jeden, tu przepisuję wszystko tak, jak było, tu będzie plus, ale zmiana znaku, mniejsze od zera. Co dalej byśmy zrobili? W tym nawiasie kwadratowym jest m plus jeden i tak samo tu jest m plus jeden. To może potraktujmy na początek jako element wspólny to. Dla tych dwóch głównych wyrazów, pierwszy wyraz i drugi. Czyli m plus jeden przed nawias, a co w tym drugim nawiasie będzie? Ponieważ będzie to i to, co pozostało, to ja podniosę do kwadratu. Tu będzie m kwadrat plus dwa m i plus jeden. Z tego będzie plus trzy i chyba to zapiszemy jako m kwadrat odjąć jeden, będzie nam łatwiej mnożyć. I na razie wpisaliśmy to, co było w tym nawiasie. Natomiast jeszcze zostało plus siedem razy to. Plus siedem razy m minus jeden. Mniejsze od zera. Wykonamy teraz wszystko, co jest w tym nawiasie. M kwadrat dodać dwa m plus jeden plus trzy m kwadrat odjąć trzy, to jest to, plus siedem m i minus siedem, mniejsze od zera. Przechodzimy do redukcji wyrazów podobnych w tym nawiasie. M plus jeden, a tu będzie to z tym cztery m kwadrat, literki m tu i tu, czyli plus dziewięć m, a liczby to, to i to, to będzie minus dziewięć.
Mamy już nierówność taką wielomianową, tylko żeby rozwiązać, to muszę to rozłożyć na czynniki. No to liczę deltę. B kwadrat odjąć cztery razy a i razy c. Czyli osiemdziesiąt jeden. Z tych znaków wyjdzie plus cztery razy cztery razy dziewięć, szesnaście razy dziewięć to będzie sto czterdzieści cztery. I wyjdzie delta równa dwieście dwadzieścia pięć. No to też pierwiastek z delty wynosi piętnaście i liczymy M jeden i M dwa. Minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli dwa razy cztery. Minus dwadzieścia cztery przez osiem i wychodzi minus trzy. M dwa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli dwa razy cztery. Tu będzie sześć, tu będzie osiem, skracamy trzy czwarte. A zatem ten trójmian będzie można zapisać jako najpierw współczynnik a, czyli cztery, a potem nawiasy m odjąć ta liczba, czyli m plus trzy i m odjąć ta liczba, m minus trzy czwarte. To, to jest to samo, co to, postać iloczynowa. Poukładajmy te wyrazy. Na początek dam liczbę. A teraz tak, jakie są pierwiastki? Minus jeden, minus trzy, trzy czwarte. No to poukładam te nawiasy zgodnie z rosnącymi pierwiastkami. M plus trzy, m plus jeden oraz m odjąć trzy czwarte. Ma być mniejsze od zera. Rysujemy na osi. Trzy liczby, trzy pierwiastki. W kolejności minus trzy, minus jeden oraz trzy czwarte. Rysujemy przebieg. Ponieważ to jest liczba dodatnia, czyli z prawej strony od góry, wszystkie nawiasy są jednokrotne, te pierwiastki są jednokrotne, czyli wszędzie przecinamy Minusy, plusy, minusy, plusy. A my szukamy czegoś, co jest mniejsze od zera, czyli szukamy minusów. Minusy są przed minus trzy oraz pomiędzy minus jeden a trzy czwarte. Czyli m należy do takich dwóch przedziałów. Od minus nieskończoności do minus trzy suma, suma od minus jeden do trzy czwarte. Rozwiązałem ten drugi warunek, że suma sześcianów tych pierwiastków jest większa od minus siedem razy iloczyn tych pierwiastków. Ale te dwa warunki muszą być spełnione jednocześnie. To musi być spójnik i. Ma być spełnione i to, i to. Zatem na końcowej osi liczbowej, na osi, zaznaczymy pierwszy warunek, rozwiązanie pierwszego warunku i rozwiązanie drugiego warunku. I znajdziemy część wspólną. Jakie liczby występują? Minus jeden, trzy piąte, minus trzy, minus jeden, trzy czwarte. Zatem tych liczb tak naprawdę jest cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. W jakiej kolejności? No na pewno najmniejszą z tych liczb jest minus trzy. Minus trzy. Potem większą od niej są liczby, jest liczba minus jeden, bo występuje i tu, i tu. Potem są te dwie liczby trzy czwarte oraz trzy piąte. No w jakiej kolejności? No na pewno mniejszą z nich jest trzy piąte, a potem dopiero trzy czwarte. Liczby zaznaczyłem. No to teraz te rozwiązania. Tu było do minus jeden oraz powyżej trzech piątych. Do minus jeden oraz powyżej trzech piątych. To jest warunek, rozwiązanie tego, że delta miała być dodatnia. Natomiast rozwiązanie drugie jest do minus trzech, czyli przed minus trzy, oraz od minus jeden do trzy czwarte.
Czyli to było rozwiązanie pierwszego warunku, ten poziom niższy, a wyższy to jest rozwiązanie drugiego warunku. I ponieważ ma być spełnione jedno i drugie, no to już końcowy zapis, czyli m należy od minus nieskończoności do minus trzech, suma od trzy piąte do trzy czwarte. Jest problem w minus jeden, ale liczba minus jeden nie jest rozwiązaniem ani pierwszego, ani drugiego warunku, a powinna być spełniona w obu przypadkach. Także to, co tutaj widać, jest końcowym rozwiązaniem tego zadania, czyli to równanie wtedy ma dwa pierwiastki różne spełniające ten warunek. I to jest odpowiedź.